Petrochemiczne, czyli skład chemiczny tej skały, mineralogiczny, badania wytrzymałościowe. Oceniamy zawartość części organicznej, stwierdzamy, czy tam jest gaz lub ropa naftowa. Dopiero jeżeli stwierdzimy, że jest gaz, to dopiero jest podjęta decyzja o przystąpieniu do następnego etapu prac, czyli do badań testowych. I sukcesywnie, jeżeli ten otwór jest pozytywny, no to w ten czas myślimy o otworze następnym. Także mówienie dzisiaj o wydobyciu jest zdecydowanie przedwczesne, bo ten projekt badań jest ustalony na pięć lat, koncesja obowiązuje na pięć lat, uzyskaliśmy ją w dwa tysiące dziesiątym roku. Pracę musimy zakończyć do dwa tysiące piętnastego roku, musimy przedstawić dokumentację geologiczną i dopiero po zatwierdzeniu dokumentacji geologicznej możemy ubiegać się o koncesję na wydobycie. Do tego potrzeba jeszcze plan zagospodarowania złoża, ocena oddziaływania na środowisko i dopiero jest możliwość uzyskania koncesji. Cały ten proces uważam, że będzie trwał około trzech lat. Czyli proszę Państwa, jeżeli mówimy o perspektywie czasowej, to przemysłowe wydobycie gazu to nie będzie wcześniej niż to będzie dwa tysiące szesnasty osiemnasty. Nie widzę możliwości, żeby to było wcześniej.